24 września, Ewangelia Łukasza, ósmy rozdział, wiersze od 19 do 21. Moją Matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. To takie bardzo mocne stwierdzenie Jezusa, który zna przecież swoje więzi rodzinne, a jednak wyraźnie stwierdza, że nie ma jakiejś większej bariery między tymi, którzy są jego krewniakami, a tymi, którzy realnie zasiedli z nim do stołu. Mogą to być nawet jeszcze poganie, ale którzy pałają swoim sercem, by realizować to, co on do nich mówi w swoim codziennym życiu. I gdy tak popatrzymy na historię chrześcijaństwa, to, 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 to widzimy, że kościół. Chciał, aby to, co kultyczne, aby to, co eucharystyczne, to, co sakramentalne, nie było jakoś wyalienowane od takiego codziennego życia. Żeby jakby naturalne było przejście między, między tym, co liturgiczne, a tym, co codzienne. I dlatego bez większych granic Jezus zaprasza nas do tego, byśmy nie dzielili na tych, którzy jakoś. Tak, strukturalnie są Jego matką, Jego braćmi, a tymi, którzy może nie do końca jeszcze się w tej strukturze odnajdują, ale którzy mają głębokie pragnienie i już coraz bardziej to powołanie w nich dojrzewa, aby, aby stawać się także Jego matką i Jego braćmi. Zapraszam Was właśnie do takiego spojrzenia, które przekracza granice, tak jak Jezus to pokazuje, abyśmy nie pozwolili. Zaszut, zawsze uszladkować y, y, ludzi w różne nasze schematy, kto jest kim. Dla Boga ten, kto realizuje Jego wolę, Jego pragnienie, bycie z Nim jest prawdziwie Jego matką i braćmi. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.